Dzień dobry, Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Początek kończącej się kalendarzowej zimy rozpoczynamy przymrozkami i opadami śniegu, głównie na krańcach południowych, wschodnich i północnych. W poniedziałek po przejściu Zatoki Niżowej pogoda będzie się poprawiać i będzie na ogół pogodnie. Miejscami pojawiać się będą przelotne opady śniegu, zwłaszcza na południu i krańcach północnych kraju. Napływające nad Polskę arktyczne powietrze sprawi, że w najcieplejszym momencie dnia będzie jedynie minus trzy stopnie na Podhalu, około zero stopni na północnym wschodzie do około sześciu stopni na zachodzie. Odczucie chłodu postępować będzie dodatkowo umiarkowanym, porwistym północnym wiatrem na wybrzeżu do około siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. We wtorek będzie pogodnie, jedynie na wschodzie i północy kraju okresami może pojawiać się więcej chmur oraz miejscami mogą występować opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. Po mroźnej nocy, w czasie której na Podhalu temperatura może obniżyć się do minus piętnastu stopni, w dzień wciąż będzie dość chłodno. Temperatura maksymalna wyniesie od zera na Podhalu, dwóch na wschodzie do około ośmiu stopni na zachodzie. Wiatr wciąż będzie umiarkowany, porwisty, ale jego kierunek zmieni się na zachodni. Środa i czwartek, ostatnie dni kalendarzowej zimy, będą całkiem kraju słoneczne i coraz cieplejsze. Temperatura maksymalna w środę wyniesie od siedmiu na wschodzie do nawet jedenastu na zachodzie. Jedynie na Podhalu będzie nieco chłodniej, około pięć stopni. W czwartek będzie jeszcze przyjemna pogoda od dziewięciu na północnym wschodzie do około piętnastu na zachodzie. Wiatr stopniowo będzie słabnąć. Rozpoczynający się piątek kalendarzową wiosną przyniesie zmianę pogody. Nasuwający się niż spowoduje wzrost zachmurzenia i występowanie przelotnych opadów deszczu. Wciąż będzie ciepło od dziesięciu do siedemnastu stopni. W sobotę wciąż dominować będzie nad Polską zachmurzenie duże, ale zza chmur może pojawiać się słońce. Miejscami występować będą opady deszczu. Temperatura maksymalna będzie zróżnicowana. Najchłodniej będzie na południu, w centrum i nad morzem od pięciu do ośmiu stopni. Cieplej będzie na północnym wschodzie i zachodzie, nawet do około dwunastu stopni. Wiatr, zwłaszcza nad morzem, porwisty. W niedzielę zachmurzenie będzie umiarkowane, okresami wzrastające do dużego. Miejscami pojawiać się będą przelotne opady deszczu. Ponownie się ociepli, przez co temperatura maksymalna będzie wynosić od dziesięciu do czternastu stopni. Odczuwalnie będzie jednak nieco chłodniej, bo w całym kraju wiać będzie umiarkowany, okresami porwisty wiatr. W weekend w nocy już temperatury będą dodatnie od około jednego stopnia na północnym wschodzie do pięciu stopni na zachodzie.